Lustracja lustracji rektora. Próby lustracji akademików przed laty wywołały solidarność środowiska w obronie niepoznania swej najnowszej historii. Czego brakowało w obronie usuwanych z uczelni w czasach jaruzelskich. Uczelnie uznały się za apolityczne, a beneficjenci weryfikacji politycznych niezłomnie bronili swych praw nabytych do zajmowania stanowisk. Niektórzy jednak je stracili, ale za to I P N stał się instytucją wyklętą razem z tymi, którzy lustracji się domagali. Przez kilkanaście lat toczyła się lustracja rektora Uniwersytetu Jagiellońskiego, profesora Franciszka Ziejki, zarejestrowanego w aktach S B jako kontakt operacyjny Z E B U. W końcu sąd nie uznał, aby był kłamcą lustracyjnym, ale rektor zmarł w trakcie procesu i chyba będzie zeznawał na sądzie ostatecznym, jak sam jeszcze za życia zapowiadał. Sprawie lustracji rektora poświęcona jest, szybko wydana w tym roku, książka Bogusława Górki Uporczywa lustracja profesora Franciszka Ziejki, która jakoś wpisuje się w ataki na I P N i wzmacnia głosy o konieczności likwidacji tej niezbędnej dla Polski instytucji. Autor uważa, że sprawa Ziejki kompromituje I P N i przytacza opinię oficerów S B, że jego badacze winni raczej pisać bajki dla grzecznych dzieci, a nie lustrować profesorów. Wyniki badań Górki podobno skłaniają do wniosku, że Ziejka spełnia kryteria do umieszczenia go w panteonie niezłomnych Polaków. Póki co Panteon Niezłomnych, tworzony przez badania I P N, nie przewiduje umieszczenia profesora Ziejki w tym gronie. Kryteria stosowane przez I P N są odmienne i skłaniają do uznania Ziejki za osobę złomną. Prowadził przez dwadzieścia lat rozmowy z S B, podobno do końca nieświadomie, ale jako rektor wolnej już Polsce świadomie nie chciał prowadzić rozmów z krzywdzonymi w P R L, także przez S B, pracownikami jego uczelni.
Nie miał władzy nad teczkami S B w I P N, ale jako rektor stał niezłomnie na straży tajnych teczek Uniwersytetu Jagiellońskiego i gloryfikował zakłamane dzieje Uniwersytetu Jagiellońskiego. Chyba nieświadom, że w Polsce był komunizm, stan wojenny, P Z P R, czy jej przybudówka Z S L, w której działał jako podobno niezbyt zorientowany politycznie. Tekst opublikowany w tygodniku Gazeta Polska dwudziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Autor Józef Wieczorek.